Hej, witam Was w pierwszym odcinku na tym kanale, a będzie to odcinek zrobienia sztandarów w Minecraft 1.14. A jest ze mną
Anastazja z kanału Anastazja Vlog.
jej.
Jest.
I witamy Was w tym odcinku. Będą to sztandar z taką czaszką, z takim diabełkiem, przynajmniej mi wygląda to na diabełka. I czemu musi padać?
No nie teraz. Ale dobra, mogę siedzieć u siebie.
A, no to fajnie. Taki Batman, taki pingwin. Dla fanów Pokemonów Master Ball i Great Ball, Diglett i Pikachu. No to co, zacznijmy może od początku. Ogólnie tutaj macie jeszcze, jak wyglądają w świetle te dwa przyciemniane, ponieważ nie byłam pewna, czy tutaj będzie dobrze widać. Ogólnie ja w Minecrafcie 1.14 nie lubię robić sztandarów. Moim zdaniem krosno, które zostało dodane, zepsuło wszystko, ale oczywiście to jest moja opinia i jest ona jak najbardziej subiektywna, ponieważ jest wiele osób, które uznaje, że robi się te sztandary szybciej. Jest to prawda, robi się je dużo szybciej, ale no trzeba się, moim zdaniem,
Nauczyć od razu. Znaczy nauczyć jeszcze raz.
tak, trzeba się nauczyć, na przykład jak chodzi o robienie kształtów i tak dalej, to jest dla mnie gorzej i w ogóle, ponieważ na przykład do niektórych właśnie tak jak czaszka jakakolwiek, do kwiatka, który tutaj też jest wykorzystany w wielu takich sztandarach, trzeba mieć specjalną recepturę.
Posługiwać.
I to jest problematyczne. No dobra, to zacznijmy może od takiego diabełka. Będzie Wam potrzebny, no tu jest cały zrobiony, wzór na kwiatek, 4 czarne barwniki, jeden czerwony i biały sztandar.
<clears throat> Zaczynamy od...
I <laughs> zaczynamy od...
Trzeba zerknąć w zapiski.
Tak, mam zapiski zapisane. Od czarnego kwiatka.
Nie tak szybko. Powoli.
Takiego.
Tu masz dziwny diabeł zapisany.
<laughs> Potem robimy czarne obramowanie takie z trójkątów. O takie. Żeby wszyscy dobrze zobaczyli. Jest ono takie na dole, w przedostatnim pasku. Potem robimy czarny trójkąt od góry.
No jak znajdę? Jest. Tak.
Wygląda jak diabełek z brodą.
No jakby jakaś taka krówka.
No trochę jak krówka.
Tak. Potem robimy czerwony cień od dołu, czyli to będzie to,
No to nie, to...
to.
A, to, okej.
Oraz czarny cień od góry, czyli ten cień. Oczywiście wedle gustu, bo można zrobić to bez tego cienia i też wygląda to dobrze, ale ja lubię przyciemniony, więc jest tak.
I nie wiem, jak tutaj go będzie widać, ale możemy jeszcze przedstawić na świetle bardziej.
No tam właśnie było wcześniej. I tak, pokazywałam.
Nie wiem, czy pokazywałaś.
Tutaj jest tak, jakby był w domku u kogoś. No to jest na dworzu. Wygląda on tak. I macie taki sztandar. No dobra. To teraz przejdźmy do takiej przyciemnianej czaszki. Myślę, że jakby była w innym kolorze, na przykład, nie wiem, czarnym czy w jakimś takim, byłaby mocniej widoczna, bo teraz wybija się bardziej ten romb z tyłu. No, ale akurat u mnie jest w takim kolorze.
Bo taki lubisz.
Tak, bo taki lubię, ale no, ktoś może zrobić w innym.
<laughs> To też warto wspomnieć, że to są twoje pomysły na te sztandary, te dwa.
Znaczy, te dwa są moje. Te dalsze będą już albo inspirowane, albo z zagranicznego YouTube'a na przykład.
Wymyślone. Trochę zainspirowane, ale właśnie dlatego, że jest to z zagranicznego YouTube'a, to robisz film po polsku.
Jeżeli ktoś znalazł to w polskiej wersji, to przepraszam, nie ściągnęłam tego z polskiej wersji, zainspirowałam się zagranicznym YouTube'em, ale no, sztandary są ogólnodostępne, tak?
Więc no.
No, w każdym razie do takiego sztandaru z czaszką potrzebny Wam będzie wzór na czaszkę, dwa czarne barwniki, fioletowy, różowy, karmazynowy, czyli magenta i biały sztandar. No i co? Lecimy po kolei. Zaczynamy od czarnego rombu na samym środku, czyli jest to ten. Potem robimy fioletowy cień od dołu, czyli dół to będzie ten.
No i czemu musi padać?
Tak.
Ta gra nas nienawidzi.
Zaraz przejdziemy dalej. Tak. Tak, zaraz będę musiała wyłączyć też. Dalej różową czaszkę musimy zrobić, czyli różowy i wzór na czaszkę.
I w sumie moim zdaniem taki mogłoby zostać i taki też jest ładny, ale chcemy uzyskać taki efekt przyciemnionego, tak?
Czyli mówisz, że... O Jezu, gra mi się skończyła.
No to pokaż jeden przyciemniony, ty masz...
To tak też można zostawić.
I on jest ładny, bo jest widoczny.
Też jest ładny, bo jest widoczny.
Ale można przyciemnić i teraz właśnie będzie przyciemniane, tak?
Tak. I wtedy mamy karmazynowy, czyli magenta cień. I to jest cień od dołu. I też wygląda już w tej chwili w miarę ok. To można też właśnie drugi etap, kiedy można zostawić, jest taki.
Ale Martyna lubi przekombinowywać rzeczy, więc doda jeszcze jeden kolor.
Ech. Tak, ja bardzo lubię ciemne rzeczy i w ogóle to...
Bo Martyna to jest taki emo child.
Ja lubię tak. Ej, no.
<laughs>
Aż tak to mnie nie ten. Więc macie trzy wersje. Taką bardzo ciemną, lekko przyciemnioną od dołu i jasną.
I też jest ładna. Właśnie ta taka pomiędzy jest ładna też moim zdaniem.
No to każdy może sobie wybrać swoją wersję. Muszę zdebugować grę. Ło, przez chwilę wszystko znikło, no ale trudno.
Ale i tak widać.
No, ale i tak widać, więc...
<laughs>
I nadal jest zbugowana, no ale trudno. Co ja na to poradzę? Idziemy dalej. Teraz będziemy mieć Batmana.
I ten sztandar ogólnie mi się bardzo podoba. Naprawdę.
Tak, jest bardzo fajny. I ja jak szukałam w zagranicznym YouTubie właśnie takich rzeczy i w polskim sprawdzałam, czy też jest to częste, po prostu, żeby nie było, że kopiuję kogoś, to naprawdę znalazłam tylko raz taki sztandar, a jest on bardzo ładny, na przykład do mapek przygodowych, które są w Minecrafcie robione często dość, do escape'ów różnych, na przykład w tematyce właśnie superbohaterów, ten sztandar super. Co jest wam potrzebne do sztandaru?
No czarny sztandar.
No, czarny sztandar, trzy żółte barwniki i czarny. I lecimy po kolei.
Odgłos przesuwanych kartek.
<laughs> Tak.
<laughs>
Zaczynamy tak, po kolei. Można zrobić to tak. Żółte kółeczko. Później robimy żółte, jak ja to nazywam, zęby u dołu. Taki spód. I czarny pionowy, o, czarną kreskę pionową. No już tutaj coś widać.
Powstaje nam zarys.
Tak, mamy zarys. I teraz dodajemy tylko na samo zakończenie od góry żółty trójkąt. No i mamy taki oto baner.
Batmana. Mi się taki strasznie podoba. Co prawda, ja jak to ja, pewnie bym zamieniła kolory czarny na... Nie no, czarny bym zostawiła, ale zamieniła pewnie żółty na na przykład właśnie fioletowe, albo tak, albo jakieś niebieskie czy różowe, ale fioletowy byłby chyba najlepszy.
Tło na fioletowy. Bo Martyna uwielbia fioletowy.
No, ale jak mówię.
Ale żółty kojarzy się bardziej z Batmanem jako Batmanem. A tak to można zrobić po prostu wzór nietoperza, tak?
Tak. No.
No.
No dobra. Tu mamy pingwinka. I ten pingwinek, jak dla mnie, no, jest ładny, ale
Nie ma jakby opcji, gdzie go wykorzystać tak bardzo chyba.
tak. Znaczy no, jako ozdobę. No.
No chyba, że zrobisz tak jak ja kiedyś byłam młodsza. Domek z bałwankami i zamiast szyb wstawisz lód, który się roztopi w świetle dziennym
O Jezu. Lód, który się zamieni w wodę. Tak. No nieważne.
i będziesz pływać.
I tak, i w każdym razie do takiego pingwinka potrzebny Wam będzie wzór na kwiatek, dwa białe barwniki, pomarańczowy, dwa czarne i czarny sztandar. Na początek robimy biały kwiatek na tym czarnym sztandarze.
Wow, ale ładny pingwin.
<laughs> Ładny kwiatek. Czarny dół, tylko teraz uwaga, ponieważ są dwa doły. Ten, który wygląda tak, strasznie taki, no on jest niższy.
Niższy.
Można na przykład sztandar, bo też już wymyśliłam, no chyba że ktoś widział może gdzieś u kogoś na YouTubie, nie wiem. Można by zrobić z tego zachód słońca, bo właśnie tak ucina, jakby zachód słońca był. Ale my potrzebujemy w tej chwili ten. No z tego tak naprawdę też by się dało zrobić zachód słońca. No. Biały trójkąt od dołu. Będzie to ten.
I mamy coś na kształt pawia.
<laughs>
<laughs> Mamy pawi ogon.
Ojej. Pomarańczowy rąb. Ten, który już tam wcześniej kiedyś był zrobiony. I słuchajcie, teraz tak. Wedle gustu można to zrobić, ponieważ nie wiem, czy każdemu się będzie kojarzył, ale mi się na przykład takie coś kojarzy z rozdziawionym jego pyskiem. Tak jakby pingwin, no tak, dziobem, no. Tak jakby pingwin otworzył dziób. I gdyby na przykład zrobić tu, jeszcze tak jak są o właśnie te kółka, nie wiem, czarne, czerwone albo różowe i byłoby właśnie, że ma środek dzioba, to dla mnie też byłoby to ok. Ale żeby wyglądało to jak zamknięty dziób, dokładamy czarny, robimy trójkąt i mamy troszeczkę wycięty, ale jest mimo wszystko dziób. I mamy takiego oto pingwinka.
Nie, fajnie całka. <laughs>
Ej.
Mamy takiego oto pingwinka. Idziemy dalej. No i teraz coś dla fanów Pokemonów, chociaż myślę, że też no, dla innych osób, które Pokemonów wcale tak bardzo no nie tyle nie lubią, co nie uczą się o nich czy cokolwiek. To mamy dwa Pokemony i dwa Pokebole.
No, zaczniemy od Great Balla i Master Balla, bo to tak mniej więcej miało być.
Tak.
<laughs>
Okej. Do Great Balla takiego, o, będzie Wam potrzebne dwa niebieskie barwniki, niebieskie, ponieważ no jest to granatowy tak naprawdę, ale nazywa się niebieski, ponieważ jest to barwnik z 1.14 z Habra. Kiedyś był to lapis lazuli, ale no
No ale tak wyszło.
1.14 wszystko zmieniło, co wam powiedzieć. Czerwony barwnik, czarny i biały. No i biały sztandar. Zaczynamy od niebieskiego i robimy ten większy pasek jakby niebieski od góry. Po czym robimy to samo z czerwonym, tylko że ten mniejszy, czyli ten. Potem niebieski trójkąt. No i to już jest tylko tak naprawdę taka formalność. Zrobić pasek
A, to taka tylko formalność. I kropeczka.
i kółeczko. No i mamy Great Balla. Szczerze powiedziawszy, nie wiem, czy wam to się będzie kojarzyło z Oj. <laughs> 1.14. Great Ballem, ale no, mnie się kojarzy i niestety, no właśnie, słabo widać.
Zmień na dzień, bo słabo widać.
O, teraz widać lepiej. No, więc mnie się kojarzy, nie wiem, czy wam się kojarzy, no ale trudno.
Przechodzimy do Master Balla.
Master Balla. Takiego ładnego, fioletowego.
Dlatego Martyna lubi ten.
I ten deszcz mnie dobija.
<laughs>
Do takiego Master Balla potrzebne wam będą dwa fioletowe barwniki, karmazynowy, czyli magenta, czarny i biały. No i biały sztandar. Zaczynamy. I robimy dokładnie to samo, co z Great Ballem, no tylko że z innymi kolorami. Czyli No i dobra, i mamy zrobiony Master Ball, który wyglądać będzie tak. I przechodzimy do Pokemonów.
Przestraszyłam się twojego kominka.
Ojcz.
Chodź.
Nie wiem, czy ktoś już rozpoznał. No myślę, że ten, kto się interesuje Pokemonami, to rozpoznał.
Trochę interesuje.
No tego to każdy rozpozna, to jest Pikachu. No chyba, że jest naprawdę niepodobny. To zwracam honor. A tego, to ten, kto się trochę interesuje, to wie, to jest Diglett. I zacznijmy może od Digletta.
Zacznij. Digleta.
Zacznijmy od Digletta. Potrzebne Wam będą 3 brązowe, jeden biały, różowy i czarny sztandar. Zaczynamy na szybko. Robimy poziomy pasek. Po czym robimy białe ząbki.
Ząbki u góry,
Tak. Takie ząbki.
które posłużą nam za białka oczu.
Ojeju.
A to brzmi strasznie.
No. Po czym robimy pion. Taki pion.
I tu właśnie umarł Jezus.
<laughs> Ojej.
<laughs>
Nastka, nie żartuj, tak.
Ale sobie nie żartuję.
I większy dół. O. I tak naprawdę zostaje nam tylko pyszczek Digletta.
I sztandar jest skończony.
<laughs> O Jezu.
Co ja robię?
No i znowu się postawił. <laughs>
Wow!
Wy nic nie widzieliście. To się zakryje, o.
Wow! Ej, więc, moi kochani, jak widzicie, sztandar może wam również posłużyć na przykład <laughs> na zakrycie ściany, gdy zrobicie w niej przypadkiem dziurę.
Ciekawe, czy to w prawdziwym życiu też by zadziałało.
Tak pewnie, no.
Chyba nie.
Do pierwszego deszczu i mrozu.
Tak, i tam się już nie patrzymy, tam jest dziura, tam nic nie ma.
Tam nic nie ma, tam jest dziura, tam nic nie ma.
No i teraz taki jakby, no nie wiem, najlepszy moim zdaniem. Znaczy, no mnie się bardzo podoba. Oczywiście tam, na przykład te kolorowe moje, w moich kolorach, bardziej mi się podobały kolorystycznie, ale no jest bardzo ładnie zrobiony ten Pikachu. Co wam będzie do niego potrzebne? Czerwony barwnik, czarny, dwa żółte, dwa zielone, nie jasno-zielony, tylko zielony, ten z kaktusów, wzór na kwiat i zielony sztandar. Najpierw robimy czerwony paseczek, poziomy.
I to będą policzki!
Przestań.
Przepraszam.
<laughs> Tak. To była ciesząca się Nastka. Po czym robimy czarne kółko.
No bo policzki są takie słodkie.
Tak. Dlaczego ja się z tobą przyjaźnię?
<laughs> Nie wiem, też zadaję sobie to pytanie.
Po czym robimy żółty kwiatek. Na razie to w ogóle nie wygląda jak Pikachu, ale naprawdę obiecuję wam, że wyjdzie. Po żółtym kwiatuszku robimy żółte, jak ja to nazywam, skreślenie, nie bez wzoru już, skreślenie o to, nie wiem, X, tak to można nazwać.
<laughs> Wygląda śmiesznie, Boże.
Tak, po czym robimy zielony dół.
Ten niższy.
Tak, ten taki większy.
To jest ten większy, ten niższy.
A, no tak. No tak, przepraszam was ten, o.
Nieprofesjonalizm.
Tak. Ja ogólnie jestem największą lemą Minecrafta, więc nie bijcie, proszę.
Ty nubie.
Ej no.
Nie no, przepraszam.
Teraz to było smutne.
Przepraszam, ja też już nie gram dobrze, jak ja grałam w Minecrafta, jak miałam jakieś 4 lata.
No. No i mamy...
Także już dawno nie grałam.
<laughs> I kiedy mamy taki sztandar, to tak naprawdę już teraz widać, że to jest Pikachu, ale żeby on był bardziej, no, okrągły, bardziej...
Pikachukowaty.
Tak. Żeby nie miał za dużych uszu, za dużych policzków, to...
Żeby był zgrabniejszy, dodajemy ramkę w kolorze zielonym.
Tak. O. Oczywiście to jest wedle uznania, jeżeli komuś bardziej podoba się taki, to może sobie taki. Mnie podoba się bardziej taki. No i mamy wszystkie sztandary. I teraz ja tylko na szybko sobie polecę tu. Mamy tu wszystkie po kolei. Od pierwszego, którego jak widać w tym świetle niestety widać słabo, więc tak jak mówiła Nastka, chyba lepiej dla tych, którzy tak, którzy lubią, którzy chcą taki sztandar, żeby był ozdobny, bez przyciemnienia.
Jest bez przyciemnienia.
Ja wolę taki, ale to jest no po prostu mój gust. Diabełek, Diglett, ten, który był, Master Ball, Pingwin, Pikachu, Batman i Great Ball. A ja dziękuję Wam bardzo za obejrzenie tego odcinka. Mam nadzieję, że jakoś pomogłam i
Pamiętajcie, żeby wbić na mój kanał Anastazja Vlog, a niedługo pojawi się kanał z grami.
tak.
<laughs>
I to była bezczelna reklama Nastki.
Cicho!
Więc dziękuję Wam bardzo i mam nadzieję, że
Ten film był pomocny.
tak. Pa!